Kanclerzu też, proporcje! Chrońcie się przed wirusem! Chrońcie! Chrońcie się przed wirusem! Jesteśmy wszyscy odkażeni, bardzo dobrze.
Po raz czwarty w Inowłodzu. Za mojego tu panowania witam Was na czwartych kramach inowłodzkich, tym razem w wersji bardzo okrojonej, ale tym bardziej. Moja mama mówiła, wybaczcie tą dygresję, umiesz liczyć, licz na siebie. Wiem, na kogo mogę liczyć. Dziękuję Wam bardzo. A miał być z nami yy, Imć Wójt, yy, więc chwała mu!
Chwała!
Chwała!
Niech nie zachoruje, nie?
E, udostępnił, udostępnił nam teren, e, nie musiał tego zrobić, bał się trochę, ja musiałem podpisać wszystkie glejty do sanepidu, to jest, e, ale wiecie jak jest. E,
Chwała kasztelanowi!
mają być glejty, tak się umówiliśmy, e, ponieważ e, jesteście tym szlachetnym elementem, który nie zawiódł w żaden sposób, miało nas być prawie trzy razy więcej.
Reguła rycerska. Stan rycerski zakonem wszystkiego rycerstwa jest, gdzie zakon ów jednaki, jako i powołanie jego jedyne źródła w wierze świętej mające. W służbie stanu swego rycerze braćmi są, a braterstwo owe siłę i dumę rodzące, źródłem czci i honoru rycerskiego się stawa. Jakoż nie ma godniejszego stanu ludzkiego serca i ducha, który byłby bardziej powołany do płodności swojej, zacność rodzić, miłość ojczyzny krzepić i sumienność powołania swego sprawować. Bo też wiadomym jest, iż człowiek dumny, honorem się kierujący, szacunku dla siebie potrzebuje i by na ten szacunek zasłużyć, w życiu swoim wedle zasad reguły świętej rycerskiej podąża. Pragnąc wtedy, by czystość ducha i godność po wsze czasy w stanie naszym rycerskim pozostawały, świętą regułę rycerską niniejszym spisujemy. Przepraszam. Trzy są sposoby rycerza, przymioty święte. Czystość w miłości i prawdzie, cześć rycerska, moc uczynku rodząca, sprawność oręża ku obronie słabych i przestrodze niesprawiedliwych. Te słowa reguły rycerskiej odczytane, mam nadzieję, że w naszym wspaniałym, licznym, nielicznym gronie będą przestrzegane, bo zawsze są przestrzegane i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawili. Dziękuję bardzo.
Przybywa na wezwanie jaśnie wielmożnego kasztelana zamku tego tutaj w Inowłodzu. Przysięgamy, że będziemy chronić ludność i kupców podczas kramów inowłodzkich.
To my. Ci kupcy to my.
Na wieczną rzeczy pamiątkę ogłasza się, że dies duodecimo juni anno domini dwadzieścia dwadzieścia. Podróżujący w czasie i przestrzeni res nowe zamku w Inowłodzu, aby na ręce plenitu, plenititulo państwa kasztelanostwa za pozwoleniem miłościwie nam panującego króla Jakuba pierwszego tego imienia złożyć uszanowanie i dar wielce drogocenny, który oby się w krainie polskiej przyjął.
Czyli my to już możemy ziemniaki jeść.
A rze, rzeknijcie, co to?
Piękne kwiaty!
To są kwiaty, które się hoduje po to, żeby je przypinać do żupana, czy...
Przepiękne.
Niech ten turniej wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. By korona nie wkroczyła tam, gdzie twój przemówi głos. Za gościnę dziękujemy i organizacyjny znój już to Fonrejk dopilnuje, by zabawy było w bród.
Zechciej przyjąć w gościnę sługę naszego, a jako rękojmię pokoju i przyjaźni tę otoż brankę. Tego jest usposobienia, a i języka ciętego, takoż nie wahaj się na haja użyć, by ową piekielnicę poskromić.
Nie lękaj się, dziewczę. Zrobimy tak, że płakać u mnie nie będziesz.
Dziękuję ci, kasztelanie.
Kasztelana! Ludzie! Kasztelana! Ludzie! Krzyżacy!
Gadaj więcej, gdzie?
Kasztelana! Kasztelana!
Zaraz, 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 cicho, co się dzieje? Co się dzieje? O!
Kasztelanie Piotrze, wici, Krzyżak nasze ziemię łupi. Król Jagiełło do boju wzywa. Staniecie?
Staniemy, no jakże. Z pocztami, ale to nad tym się trzeba też naradzić.
Stanąć nam obowiązek.
No, a kiedy wojska będą zbierane?
Sieradz już rusza. Musicie się zjednoczyć i dołączyć przed Czerwińskiem do Sieradza, aby wspólnie się przeprawić.
No rozumiem, jeszcze trzy dni. Do Krakien.
Jeszcze trzy dni macie.
Tabory zbudować musimy.
Tabory to są. Poukrywane w Wolborzu. No to jest.
Chleba załadować. My z chlebem ruszymy.
No i tak.
Pilnujcie, bo krzyżacy z
Co trzeba, co trzeba królowi? Mów, właśnie.
Zbrojny.
Kopijników, kuszników konnych.
Kopijników, kuszników.
No i zapasy.
Czterech mamy.
Nie no, będzie więcej.
Tysięcy.
Będzie więcej. Nie no, chorągiew się zbierze.
Cztery kopie wystawicie?
Bierze się chorągiew. I dla, mamy też jedną hakownicę.
Za tym kamieniem ja tam mieszkam. Panie, pan, pan tam spojrzy, tam moje łachmany, a!
Pokaż twarz. Czyż ty nie Erik von Dupke?
Brudna cała. Kto? Ja dupkę, ja dupki nie widziałem nigdy.
To szpieg krzyżacki jest.
O, to brać go!
Brać go!
Jesteś waszmość
Zbrojni!
Dawać go!
pewien?
Do widły go!
Jesteś pewien?
Słowem ręce, dlatego że jak byłem z poselstwem,
Brać go! Brać go! Dawaj go!
jako chorąży chorągwi łęczyckiej w Malborku, to on,
Trzymajcie! W dyby! W dyby go!
Żeby.
to on im ci opowiadał. Stawał za mnichami zbrojnymi. Pewnie go przysłali, żeby twoje wojska zobaczyć. Żeby wsie palić.
Te problemy, co dzisiaj o nich rozmawiamy, o
Powali,
To mi się zdaje, że to on jest.
tych murach, co są za niskie, o, no.
że wądupkę.
Wądówkę na, na honor
Wądupkę w dybach!
Ha, ha.
Palić go!
Mości, a co, no zaczekaj z tym paleniem. Sieradzkiego wyślemy, przesłuchamy.
Przesłuchamy, troszkę w wieży podtrzymamy.
Podpalimy
Przekaż,
Pozwolenie.
oczywiście, nie.
przekaż królowi, że ruszamy całą siłą.
Żegnam. Idę dalej wici śnieść.
Bywaj!
Bywaj.
Jedno się nie opatrzcie, panie rycerzu, bo dłoń wasza ważna w bitwie.
Z drogi! Wici jasne, wojna będzie szła.
No to idziemy się szykować.
Wojna!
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 Patorzyć wądupkę!
W dupkę! Tak, tak. Wątówkę! Idziemy przesłuchiwać!
Wiwat kasztelan!
Wiwa!